Także na razie dziękuję i czekam na pytania, jeżeli chcecie coś się dowiedzieć.
Witam, druhu.
Czuwaj.
A czuwaj. Ja bardzo bym prosiła, żeby druh jeszcze opowiedział o spotkaniu z mamą.
O czym?
O spotkaniu z mamą.
A, dobrze.
Bo to też bardzo ciekawa historia.
Dobrze. Rzeczywiście jest to ciekawa historia. Otóż od początku powstania, już właściwie dwa tygodnie przed powstaniem, byłem rozłączony od rodziców. Już, tak powiem, byłem sobie sam, sobie pan. I mamą się żegnałem, to, to nie myślę, że o tym myślisz, kiedy wybiegałem już z domu po przebraniu się i umyciu i mama wyskoczyła na balkon i zapytała: Tadziuniu, a kiedy ty nas znowu odwiedzisz? A ja zamachałem tylko ręką i zawołałem: Mamuniu, mamusiu, do zobaczenia po wojnie, po wojnie. I faktycznie wróciłem dopiero dwa lata później. Ale jeszcze jeden pewnie szczegół, który chciałaś powiedzieć.
No jak y, druh wrócił do domu.
Myślę, jak wróciłem do domu, dobrze, jak wróciłem do domu, wróciłem do domu w czterdziestym piątym roku, trzydziestego pierwszego lipca, więc prawie dokładnie w rok po wybuchu powstania. I wówczas nie wiedziałem w ogóle, kogo tam zastanę, co zastanę. W momencie, jak znalazłem się na tej swojej ulicy Zafiltrowej, gdzie wówczas mieszkałem, wszedłem na drugie piętro, gdzie mieszkałem i zastukałem do drzwi wejściowych. Nasz dom był postrzelany porządnie pociskami, ale nasze mieszkanie jeszcze jako tako wyglądało. No i drzwi były te same, które pamiętałem, jak wychodziłem, tylko tyle pozbijane deskami na krzyż, tak jakoś. No i ja zastukałem do drzwi i w pierwszej chwili słyszę kroczki naprzód mojej młodszej siostry i głosik jej. Kto tam? Więc ja mówię, Tadeusz. A ona zamiast mi otworzyć drzwi, to się odwróciła, poleciała w głąb mieszkania, które tak jakby było częściowo porozbijane, z, wi- z wiadomością: mamo, Tadek wraca. A, ale ja stałem za drzwiami. Dopiero przez to częściowo rozbite mieszkanie mama przyleciała, otworzyła mi, złapała mnie i zaczęła mnie indagować, co, gdzie, jak i tak dalej. No więc było wtedy mama z siostrą tylko. Nie, a mężczyźni się zaczynali dopiero zbierać. A to o tym myślałaś, tak? No właśnie. A ja wypominałem mojej siostrze to przez wiele lat. Mówię, ja wracałem po dwóch latach, a ty mnie nie chciałaś wpuścić do mieszkania.
Miałem rację? No. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Tak, nie ma już więcej pytań? Brawo.
Kurwa, dziękuję. Muszę wstać.